Do ludności cywilnej z bronią podchodzą, nie? My nie mamy broni, nic, a oni przychodzą z karabinami do nas, nie? No przecież co to jest? To jest już po marszu, piknik to jest teraz, nie? Ale oni muszą przylać na koniec, zaaresztować.
Ale najmłodszych biorą. To są młode chłopaki. Najmłodszych.
On nic nie rozumieje.
Patrzcie na te.
On nic nie rozumie z tego. Oni są tylko zdemoralizowani, nic więcej. Ale intelektualnie nic nie rozumieją. Żeby rozumieli, to by nie... Gdzie jest ten Piotr?
Cześć, Aniu.
Oni tutaj czegoś szukają?
Nie wiem, bo oni się nie odzywają, nie? Nie wiem, nic nie mówią. Pytamy się po co, co jest grane. Nic nie odpowiadają.
Ale tak to wszystko w porządku. Ja oczywiście
Ale wszyscy nazywają
Teraz weszli.
Teraz weszli?
Tak.
Kurde, jakbym...
Prowokacja, prowokacja, już tak fajnie było, tak spokojnie było, nie? A co pan tutaj ma? Halo, do pana mówię, co pan tutaj ma?
Trzeba też zawołać, żeby ludzie za bardzo też nie prowokowali, bo to może też...
Spokojnie, da jakiś megafon mamy?
Tak samo się nie... Nie, ale nie, niech oni tak nie robią. Natalia jest pierwszy tutaj lansuje, nie, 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 nie wolno, ale weźcie. Grzesiek. Grzesiek. Bo tutaj Natalia się
Sebek, wracamy pod scenę.
takich rzeczy. No naprawdę. No.
Nie, nie prowokujemy Natalii.
No, nie, naprawdę, nie robimy filmików, nie robimy zdjęć.
Nie, wracamy pod scenę.
Wszystko jest w porządku, tych ludzi tutaj nie ma. Jesteśmy tylko my, tylko wolni ludzie! Nie ma ich! Nie dać się!
Wolni ludzie! Prowokatorów
Nie krzyczymy, nie patrzymy, nie zwracamy uwagi! Wolni ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie!
Ale po co? I to się zaczyna właśnie potem awantura z policją. No. A tak spokojnie. A one stają, pozują. Nie może być tak.
Zostawić restaurację w spokoju! Niech sobie zarabia na łowieniu ryb!
No. Tak. Idziemy wszyscy na swoje miejsce!
Idziemy do czołgu!
Chodźcie, Tomek. Poproszę was o odsunięcie się od policji. Od 10 metrów od policjantów. Odejdź.
Jak coś, to wsparcie bardziej potrzebne.
Nie kupujemy w tym lokalu!
No, słyszałem właśnie. Straszne.
Panowie, dlaczego stoicie, jak tam się źle dzieje? Tu jest wszystko w porządku, tam się coś dzieje.
Jacyś goście zamaskowani przyszli. Pasowałoby zrobić jakąś
Różowymi toj-tojami prosimy o interwencję.
Mają pałki teleskopowe.
Prosimy o interwencję. Tak, tam proszę bardzo stoją prowokatorzy.
Nas jest więcej! Nas jest więcej!
Do widzenia!
Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia!
Do widzenia!
Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia! Do widzenia!
Do widzenia!
Nie, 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 nie!
Bez wulgaryzmu!
Nie, no błagam, co wy robicie? Nie, my nie możemy.
A my mamy być kurwa posłuszni, jak barany się kłaść?
Mamy nie przeklinać.
Szanowni Państwo, nie dajmy się sprowokować! Marsz jest pokojowy i legalny! Nie dajmy się sprowokować, o to im tylko chodzi! Idźmy w pokoju razem z tymi ludźmi, którzy tu przyszli! Prowokatorzy won!
Tak, uwaga, wszyscy wracamy pod scenę. Proszę tutaj nie.
Idziemy pod scenę! Wszyscy wolni ludzie zapraszamy pod scenę! Zostawmy prowokatorów w spokoju!
Niech się bawią sami.
Wczoraj jednego zabili, nie?
I ja jestem Żydem i ja wam nie sprzedam. I od tego się zaczęło. Tak, i oni się wkurzyli. 1000 osób stało za bilety.
Bardzo, bardzo prosimy o spokój, naprawdę prosimy o spokój, nie dajcie się im prowokować. Przyszliśmy tutaj pokojowo i tak nie zostanie. Zostawcie ich. To są po prostu przestępcy jak dla nas.
Chodźmy wszyscy pod scenę, zostawmy prowokatorów, oni chcą usmarować gównem ten marsz. Niech sami się wysmarują psim gównem. Chodźmy pod scenę!
Wszystkich zapraszamy z powrotem. Nie reagujcie na nich, bo oni to wykorzystują. Powiem brzydko, miejcie ich w dupie! Nie reagujemy na nich!
Zostawcie to
Wolna Polska! Wolna Polska!
Wolna Polska! Wolna Polska!
Ich tu nie ma!
Dobra, króciutko, oni sobie poszli, zapominamy o nich, jedziemy.
Słuchajcie, bo tutaj szybko.
Powiedz, co tu się działo, powiedz.
Naprawdę czas nas goni.
Powiedz.
Chciałam powiedzieć, że właśnie ci
Jeszcze nie wiadomo, nie?
Nie, no coś tam po prostu. No tam sprowokował jakiś z obsługi, z baru jakiś chłopak sprowokował tego, jakiegoś tam kogoś w mundurze podobno, coś mu powiedział, że nie sprzeda mu napoju czy czego, czy piwa, nie wiem. No i tam nie wiem, coś chyba temu zagroził czy coś, nie wiem. I dokładnie. I generalnie no Nie wiem, czy się poszarpali, czy się nie poszarpali. W każdym razie wezwana została policja. No i był oddział pilnej interwencji, ale już poszli.
Na los pokoleń swoich dzieci.
Znaczy jeszcze nie poszli, ale zobaczymy, no. Tam Marta jest.
Nie, nie poszli.
Miej otwarty umysł.
No oni, znaczy ci zamaskowani nie poszli, ale...
Jesteśmy z wami ludzie, jesteśmy dla was, nie damy zrobić wam krzywdy.
Ale tamten jeszcze został ten, nie?
A teraz na koniec jeszcze jedna, tylko moja ulubiona pioseneczka, jak nas
Kto?
No ten oddział został tam jeszcze przecież tych policjantów.
wszystkich z Poznania. A na drzewach zamiast liści będą wisieć plantewiści! A na drzewach zamiast liści będą wisieć plantewiści! Czołem!
Teraz jeszcze Pasieńka tutaj krótko coś powie, zapowie coś pięknego i następna pani.
Bardzo króciutko się postaram. Witajcie, Pasieńka Snajperka, niektórzy na mnie mówią, a dlaczego to pewnie się domyślacie.
Dla mnie jest za gorąco.
Natomiast wiemy, wolność zdobywamy na różnych płaszczyznach, różnymi formacjami, różnymi tematami się posługujemy.
No, tak.
Ja chciałabym na jutro zaprosić wszystkich chętnych do Ustronia koło Wisły. Niektórzy się pytają, czy to jest Ustroń jakieś morskie, czy tak jeszcze inne. Więc Ustroń koło Wisły, godzina 11:30. Będziemy śpiewać pieśń wolnych ludzi. Więc wszyscy, którzy chcą tą pieśń zaśpiewać, chcą mieć tam swój udział, chcą się po prostu do tego przyłączyć, bo wiemy, że muzyka łagodzi obyczaje. Niektóre sytuacje pokazują, że tych naszych obyczajów trzeba troszeczkę złagodzić jeszcze bardziej.
Działa.
Więc serdecznie jeszcze raz zapraszam wszystkich. Jutro godzina
Jest nasza woda jakaś gdzieś?
No jest, no to ta w szklance, tak.
koło Wisły będziemy śpiewać pieśń wolnych ludzi.
Antek, weź sobie z tej mojej tej saszetki czy coś tam.
Trzeba pójść tam tym ludziom powiedzieć.
I został wydany rozkaz do wymarszu. I Polacy, którzy byli w obcych mundurach, ale z polskim sercem, ruszyli do boju z Bogurodzicą na ustach. I ta Bogurodzica zabrzmiała dumnie po jednej i po drugiej stronie frontu. To zelektryzowało wszystkich dowódców i Rzucili rozkaz rzucić broń. Podeszli do siebie, zrobili wielkiego misia. Żołnierze się zaczęli ściskać nawzajem. Dzisiaj też jesteśmy w stanie wojny. Może nawet bardziej tragicznej niż w 1939 roku przedwrześnej dzisiaj się znajdujemy. Dlatego, że się zmieniła wojna, zmieniły się bronie, zmieniły się sposoby gnębienia ludzi, a wszystko prowadzi do tego samego, do wyniszczenia jak największej ilości populacji. Dzisiaj nam brakuje tej jednej sprawy, która by nas jednoczyła. Przypuszczam, że wśród nas nie ma nikogo, kto by potrafił zaśpiewać Bogurodzicę tak, jak to zrobili żołnierze. Więc musimy znaleźć jakiś inny
Tu kolega dba o to, żeby ludzie przychodzili.
która nas wszystkich zjednoczy. Bo każda z tych grup, która szła, obserwowałam cały marsz, wszyscy mają dobre intencje, wszyscy są po dobrej stronie barykady, ale się wzajemnie nie rozpoznajemy. Jeżeli przyjdzie sytuacja, że staniemy na froncie
Gruba szyja, wyjebany bęben, no policja.
Nie będziemy w stanie.
Nie, my tu się wstydzili, oni tyle kasy zarobili tutaj dzisiaj.
No, oby, zobaczymy. Zobaczymy, czy to tak.
Spokojnie, dopóki kaski nie odjadą, to czekamy na drugą turę, że druga przyjedzie, tura kasków.
No No właśnie, bo to o tamci nie poszli, nie?
Oni nam nadają.
Grzesiek, no, problem polega... Słuchaj, czekaj, bo mi tu telefon upada, jest live. Słuchaj, problem polega na tym, że ty powiedziałeś sam...
Prowokację zrobił od samego początku, czego świadkiem jest Katowice człowiek, który ma to powiedział na temat Polaków i Żydów coś, o czym nie będziemy się na to powtarzać. Na samym początku przyczepił się do naszego namiotu. Także drodzy Państwo, policja już odjechała, niech to się zamiesza. A wy, żebyście nie kupili
Jesteśmy w stanie sami się sobą zaopiekować, nie potrzebujemy
Wszyscy, którzy jesteście wolnymi ludźmi, wyjdźcie z tej kolejki, nie powinien zarobić dzisiaj ani grosza. Ten człowiek, który powiedział o Polakach, co powiedział, który od samego początku robi prowokację. O mały włos nie doszłoby do starcia z tymi niewielkimi siłami policyjnymi, co oni też zrozumieli. Więc wszystkich was proszę, wyjdźcie z tej kolejki i nie dajcie temu człowiekowi satysfakcji. Ale i to, co Żydów najbardziej boli, nie dajcie mu pieniędzy.
Popieram Andrzeja i to bardzo popieram ten następny bank.
Dajmy skończyć jeszcze Kasi, bo to jest jedna z mądrzejszych osób, jakie znam.
Prosilibyśmy króciutko, żeby naprawdę.
Starajmy się zrozumieć, że jesteśmy po jednej stronie bariery, nie kłóćmy się, nie zwalczajmy się nawzajem, szukajmy jakiegoś pojednania pomiędzy wszystkimi tymi grupami, bo wszyscy mamy dobre intencje i znajdźmy sobie jakieś hasło, które nam pozwoli się wzajemnie rozpoznać.
Dziękuję serdecznie. Następny, bardzo prosimy króciutko. Krótko i zwięźle.
Proszę Państwa, otóż żaden piknik.
Eugeniusz Maciejewski, prezes organizator,
Kto nie oglądał marszu, no to trochę stracił, bo będzie musiał żyć z informacją z TVP, że było 100 osób. Natomiast tu trzymamy się z daleko, bo dochodzi do wielu prowokacji.
Przyjechaliśmy z Wielkopolski. Piastowie przyjechali na tą ziemię śląską, by głośno powiedzieć górnikom, braciom górnikom i całej Polsce, że Piastowie mają w programie zapisane wydobywanie dóbr ziemi do ostatniego kilograma.
Właśnie idziemy w tym kierunku. Aż się trochę boję.
Nie może być tak, że parę osób w Warszawie powie, że zamykamy kopalnię i to się dzieje.
Oj Boże, Boże.
Piastowie proponują narodowi polskiemu drogę, iść drogą Sokratesa. Po co walczyć z kimkolwiek? Budujmy nowe, jednoczmy się. Właśnie tu co śpiewaliśmy Rotę. Rota jest hymnem Piastów. Naszym świętem jest 13 maj, dzień ocalenia Jana Pawła II i obrony Świętej Ojczyzny. Naszym patronem jest Jan Paweł II, Matka Boża Fatimska. Nasze motto zaczyna się od słów, które na sztandarach nieśli nasi ojcowie, walcząc o ojczyznę.
Ja muszę cię przeprosić, sorry.
Bóg, honor, ojczyzna. Dziękuję.
Bardzo proszę, ale to bardzo proszę wszystkich, aby przybyli tutaj. Nie podchodźcie do radiowozu, ej! Bardzo proszę wszystkich, aby przybyli tutaj. Czy wy słyszycie, co do was się mówi? Bardzo proszę, jeżeli oni sobie coś robią, nie zwracamy na nich uwagę. Wszystkich proszę, aby odeszli od tego radiowozu. Wszystkie osoby myślące, zapraszamy tutaj.
Także pozostało nam tylko się zjednoczyć, jednoczyć, jeszcze raz jednoczyć. Dla pokrzepienia serc zaśpiewam pieśń Piastów, chociaż jedną zwrotkę. Jak długo brzuch naszych polskiej krwi,
Bardzo proszę odejść od radiowozu. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Bardzo proszę odejść od radiowozu. Proszę przejść tam, gdzie przemawiamy. Bardzo proszę.
żył będzie dalej Piastowy, żył będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały,
Ej! Bardzo proszę, nie! Proszę! Proszę odejść od radiowozu i proszę iść tam. Nie!
Proszę odejdźcie 2 sekundy. Proszę wszyscy, mamy tam imprezę, bardzo proszę tam iść. Wszystkich bardzo proszę, idźcie tam, bardzo, bardzo was proszę. Bardzo was proszę, nie reagujemy na nich w ogóle. Bardzo was proszę. Nie reagujemy, proszę przejść tam. Rozumiesz co było, proszę? Bardzo fajnie, dziękuję serdecznie. Bardzo proszę, bardzo proszę osoby, które są, przejdźcie sobie tam i nie reagujemy w ogóle na policję. Nie chce mi się tego powtarzać.
Brawo, Szczepan! Szczepan, brawo! Brawo!
Może lecieć muzyka, ale nie puszczamy. Bardzo was proszę, przejdźcie sobie tam. Nie ma sensu ich prowokować, nie ma sensu z nimi gadać, bo oni są tutaj specjalnie po to, żeby nas prowokować. Po nic więcej tutaj nie przyjechali. Nie dajmy im tej satysfakcji. Nie prowokujemy, bardzo prosimy, żeby nie prowokować, bo dla nich to jest pożywka, to jest tylko i wyłącznie pożywka. Niech panowie sobie przejdą w spokoju i ten. Ej! Powiedziałem chyba coś wyraźnie, tak? Powiedziałem coś wyraźnie, tak? To przejdź tam. Po co przychodzicie? Co to jest? Policji nie widzieliście? Przecież oni przyjechali po to, żeby nas prowokować. A my jako ludzie cywilizowani i mądrzy nie zwracamy na nich uwagę.
Policja, bo ja nie widzę, ja
Policja powiedziała, jeżeli będzie porządek, to oni się wycofują. Czyli zapraszamy wszystkich tam pod mównicę i sprawa załatwiona. Bardzo proszę. Policja powiedziała, że jeżeli sami zaprowadzimy porządek, to oni stąd odjeżdżają. Bardzo prosimy o przekierowanie się tam i nie podchodźcie do nich.
Każdy może to sprawdzić. Miała wcześniej, w 2000 roku Grupa Państw G7 utworzyła Bank Zasobów Ludzkich na wypadek resetu, który ma się zacząć w 2020 roku. Czyli 24 lata wcześniej już Grupa Państw G7 opracowała Bank Zasobów Ludzkich w imię tego, żeby zarządzać majątkiem tym, który został legalnie pozyskany i uprawomocniony, że tak powiem, jako własność. Jak zrobili? Najbardziej perfidną, jaką można tylko dzisiaj zrobić w chwili obecnej, metodę kradzieży, To nie już jest kradzież podwórkowa, że komuś tam ukradną rower, czy komuś ukradną samochód, czy kogokolwiek. Dzisiaj wpadli na pomysł, jak ukraść właściciela z jego majątkiem. Mianowicie dopracowali sobie definicję transhumanizmu. Po iluś latach, w 2013 roku, zrobili sobie wyrok Sądu Najwyższego, który twierdził, że oczywiście w Stanach Zjednoczonych, że ludzkie DNA można opatentować tylko i wyłącznie na drodze iniekcji poprzez technologię mRNA. Czyli od wyroku w 2013 roku poczekali 7 lat i wprowadzili szczepienia eksperymentalne mRNA. Po co? Żeby zmienić definicję osoby, która ma majątek, żeby nie była człowiekiem. Będzie po prostu humanoidem. A prawa humanoidów napisane są już w korporacjach. Więc czyli tak naprawdę po co oni robią i chcą mieć odpowiedni poziom wyszczepionych ludzi? A po to, żeby zapoczątkować nowy polski wał. I tak samo ten nowy polski wał, czy nowy porządek świata w wersji globalnej w oparciu o mutanty. Czy to komuś podoba, czy nie? Jak myślicie? Skąd ten pomysł o zasobach własnych Unii Europejskiej? Przecież Unia Europejska myśli tego Spinellego, która teraz jest nie Schumana, nie mylić, tylko Spinellego, ma się opierać na w ogóle wykorzenieniu pojęcia własności prywatnej. No w jaki sposób? No w taki, bo jeżeli mutant nie ma prawa mieć własnego majątku, bo mutant należy do korporacji, jest patentem i jest czymś zastrzeżonym.
Antek, jak to wyłączyć? Już?
To tak jak rośliny GMO są zastrzeżone na przykład przez Monsanto, jakaś tam, nie wiem,